Siemanko, siemaneczko, witam wszystkich serdecznie z tej strony beardrust, witam Was w kolejnym odcinku. Dzisiejszy odcinek nie będzie typową recenzją, będzie raczej prezentacją, a będzie prezentacją nowych produktów marki Hørde. Zapraszam serdecznie. Jeśli wiecie bądź nie wiecie, jakiś czas temu, jeśli się nie mylę, chyba z pół roku temu, na naszym rynku pojawiła się kolejna polska marka, która zajmuje się produkcją kosmetyków do pielęgnacji brody dla mężczyzn. Marka Hørde pochodzi z Kalisza. Kalisz jest mi bliską miejscowością, ponieważ tam studiowałem, a obecnie pracuję w jednym z kaliskich barbershopów. Czas temu recenzowałem dla Was pierwszy z dwóch produktów marki Hørde, jakie pojawiły się na rynku, czyli olejek do brody w dwóch wersjach zapachowych oraz szczotkę do brody z rączką. Nie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać, aczkolwiek myślę, że ważną informacją jest to, że olejki do brody występują teraz w nowych opakowaniach. Zmieniły się też od czasu tych pierwszych olejków, zmieniły się też pompeczki oraz etykiety, które są teraz takie ładne, metalizowane. Ale dzisiaj porozmawiamy sobie o dwóch, a właściwie czterech nowych kosmetykach, czyli dwóch szamponach do brody i dwóch balsamach do brody. Naturalną rzeczą jest, że każda marka chce się rozwijać, produkować coraz to nowe rzeczy, zwiększać swój asortyment. Tak jest też w przypadku marki Hørde, która dosłownie niedawno wypuściła na rynek dwa nowe produkty w dwóch wersjach zapachowych, czyli w sumie są to cztery produkty. Dwa balsamy do brody Oraz dwa szampony do brody. Jak wspomniałem na początku, dzisiejszy film jest raczej taką prezentacją nowych produktów. Nie jest to w żadnym wypadku recenzja, ponieważ ocenę tych kosmetyków pozostawiam Wam, brodaczom. Tak się zdarzyło, że zostałem ambasadorem tej marki po przetestowaniu olejków, szczotki do brody, poznaniu twórców tej marki osobiście, spędzeniu z nimi troszeczkę czasu, poznaniu produktów, lepiej poznaniu ideologii, tego, co chcą swoimi kosmetykami przekazać. Stwierdziłem, że jest to mi bardzo bliskie, idea tworzenia naturalnych kosmetyków przy użyciu naturalnych składników, wręcz wegańskich składników. Ja od jakiegoś czasu, właściwie od stycznia tego roku jestem wegetarianinem, więc dużą wagę przywiązuję do tego typu aspektów. No i produkowania kosmetyków bez obecności użycia plastiku, który, jak wiemy, no niestety powoli zaczyna nas zalewać. Tak się stało, że kiedy pojawiła się propozycja zostania ambasadorem tej marki, bardzo mi się to spodobało. Stwierdziłem, że jest to marka, którą chciałbym jakby sygnować swoim imieniem, swoim wizerunkiem, bo po prostu bardzo mi blisko do tego, co tworzą, jak tworzą, w jakiej ideologii. Muszę się Wam przyznać, że razem z twórcami, właścicielami marki Hørde współtworzyliśmy jakby ten balsam, to znaczy zostałem zaproszony do współpracy przy tworzeniu tego produktu, więc można powiedzieć śmiało, że jest to po części moje dziecko. Tak, miałem wpływ na formułę balsamu, na jego konsystencję, właściwości. Także troszeczkę poczuwam się tutaj odpowiedzialny, jeśli <laughs> chodzi o te dwa produkty. To, co chcieliśmy osiągnąć z marką Hørde, to balsam, który będzie na pewno naturalnym kosmetykiem, będzie oparty na naturalnych składnikach. Chcieliśmy, żeby był bardzo bogaty w składniki odżywcze, żeby bardzo tą brodę nam odżywiał i jednocześnie chcieliśmy, żeby posiadał bardzo mocny chwyt. Myślę, że udało nam się to osiągnąć. Oczywiście wszystko zostanie poddane ocenie przez Was, ale ja z tego balsamu jestem osobiście bardzo zadowolony. Oba balsamiki występują w szklanych słoiczkach. Oczywiście marka Hørde, tak jak wspomniałem, stara się nie używać w swoich wyrobach plastiku. Etykiety, tak jak widzicie, również są metalizowane, bardzo fajnie się prezentują, bardzo ładnie połyskują.
To, co znajdziemy w balsamach marki Hørde, to tak jak mówiłem, ma naturalne składniki. Oba balsamy oparte są na bazie masła shea, wosku pszczelego, oleju z pestek winogron, masła kakaowego, witaminy E i F, które są takimi naturalnymi konserwantami. Balsam jest białego koloru. Jego konsystencja początkowo może wydawać się nieco twarda, szczególnie przy tych pierwszych skubnięciach, aczkolwiek już po roztarciu balsam staje się taki bardzo miękki, przyjemny, bardzo łatwo aplikuje się na brodę. To, co jest fajne, to to, że balsam nie zostawia tłustego filmu na brodzie, dosyć szybko się wchłania, jest taki lekki, nie obciąża brody, nie sprawia, że jest taka ulana, ciężka. Jego chwyt również jest mocny, także myślę, że dłuższe brody na pewno spokojnie ogarnie. I to, co zauważyłem po stosowaniu tego balsamu już od dłuższego czasu na swojej brodzie, w tym momencie akurat mam krótszą brodę, bo dosłownie wczoraj troszeczkę ją skróciłem, ale kiedy moja broda była dwa razy dłuższa niż teraz, balsam idealnie sprawdzał się przy właśnie modelowaniu brody. Broda była fajnie, ładnie ułożona i to, co dla mnie najważniejsze, to to, że była mega, mega, mega mięciutka i odżywiona. I to, myślę, jest to, co chcieliśmy osiągnąć, czyli dosyć mocny chwyt, jednocześnie nawilżenie, odżywienie tej brody, nadanie jej takiego zdrowego wyglądu. Oczywiście, żeby nie było nudno i żeby było kompatybilnie, dostajecie balsam w dwóch wersjach zapachowych. Lumberjack, czyli tutaj troszeczkę taka, jak ja to nazywam, lżejsza kompozycja zapachowa. Świerk, czarna porzeczka i troszeczkę taki cięższy zapach, czyli Smoky Amber, bursztyn, kadzidło, wanilia, takie bardziej jesienno-zimowe klimaty. Wszystko grało. Oczywiście oprócz olejku, balsamu do pielęgnacji powstały również dwa szampony. Szampony występują w buteleczkach szklanych o pojemności 250 ml z pompeczką. Nie wspomniałem wcześniej, balsam występuje w słoiczku szklanym o pojemności 50 ml. Pompeczka do dozowania, również metalizowana etykieta. W składzie 96,5 składników pochodzących z natury. Lekka formuła, oczywiście vegan friendly, animal friendly, dla wszystkich rodzajów skóry.
Szampon jest takim troszkę nietypowym produktem, ponieważ nie jest to szampon posiadający taką znaną Wam konsystencję. Większość szamponów na rynku jest przezroczysta, jakaś taka bardzo klarowna, biała, żółta. Są to produkty w pewnym sensie przetworzone. Szampon Hørde jest szamponem, który jest taki troszeczkę rzadszy, takiego koloru troszeczkę brudno-brązowego. I na pierwszy rzut oka szampon może wyglądać nie do końca przyjemnie. Pierwsze wrażenia mogą też być takie, że on się nie pieni, ale to tylko dlatego, że zamiast mydła czy soli użyto tutaj naturalnych surfaktantów kokosowych. Szampon został również wzbogacony o ekstrakty z mchu irlandzkiego, chmielu, mięty pieprzowej, rozmarynu, korzenia łopianu. Oczywiście wszystkie te składniki mają na celu przywrócenie naturalnej równowagi skóry, zarostu, nadanie im świeżego, zdrowego wyglądu. Także po prostu te składniki zostały przemielone i zostały wkomponowane w ten szampon, dlatego on ma taką konsystencję, jaką ma i mimo tego, że nie ma mydła czy soli, to szampon bardzo fajnie się pieni. Wystarczy jedna pompka i spokojnie można umyć brodę tej długości, czy nawet dwa razy taką. Podsumowując, dwa nowe produkty marki Hørde, balsam do brody i szampon, średnio naturalny w 97%, w dwóch wersjach zapachowych Smoky Amber, Lumberjack, czyli kompatybilnie z olejkami. Bardzo przyjemne zapachowo, bardzo naturalne, odświeżający szampon, bardzo fajnie myjący brodę, mimo tego, że nie posiada mydła. Same bardzo bogate w witaminy odżywcze, jednocześnie zapewniające mocny chwyt, ale taki nie usztywniający, nie ulewający tej brody. Broda nie jest tłusta, ciężka, tylko raczej lekka, ułożona i po prostu mięciutka. Z mojej strony to wszystko. Mam nadzieję, że troszeczkę więcej opowiedziałem Wam o tych kosmetykach, że troszeczkę więcej się o nich dowiedzieliście. Być może nawet zachęciłem Was do wypróbowania tych produktów. Jeśli chcielibyście sprawdzić balsamy, to zdecydowanie polecam Wam zacząć od zielonego, jest to mój faworyt. I tak jak powiedziałem wcześniej, miałem wpływ na ten produkt. Także moje doświadczenie, które zbierałem, testując różnego rodzaju produkty przez te kilka lat, zostało zamknięte w tym oto słoiczku. Dzięki współpracy właśnie z marką Hørde mogliśmy stworzyć coś naprawdę fajnego i zdecydowanie polecam Wam sprawdzić te produkty. Jeśli testowaliście już jakieś kosmetyki marki Hørde, jeśli testowaliście olejki, balsamy, szampony, koniecznie dajcie znać w komentarzach, co o nich sądzicie, jak się Wam podobają, co chcielibyście zobaczyć w przyszłości, jeśli chodzi o pielęgnację męską. Zostawcie oczywiście łapki w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!